Mam nadzieję, że się uda. Pajong szpieg, pajong, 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 pajong! Wait, that's blood. Nie! Jezus, snajper, naprawdę! A wychylę się, a może to moi koledzy są? <laughs> A do dupa. Da maman. Ej, what the fuck, Stefan, bierz go. <laughs> Stefan się wkurzył. Cześć, witam was w drugim już sezonie z serii Ciekawe sety w gry Team Fortress 2. Słuchajcie, to już jest naprawdę drugi sezon. <laughs> Mam nadzieję, że tych sezonów będzie naprawdę dużo, że będziecie chcieli oglądać tą serię. Słuchajcie, dzisiaj mamy na celowniku między innymi mamy na celowniku Soldiera dzisiaj. No dlaczego nie? Nie musi być jakoś specjalnie od razu pyro, tak jak w tym sezonie. No i słuchajcie, mamy dzisiaj na celowniku... O, <laughs> przepraszam! Mamy dzisiaj, słuchajcie, na celowniku między innymi celny strzał oraz Sashimo Straceńca oraz Stefana, no bo przecież normalne, no. Stefuś musi być, prawda? Słuchajcie, celny strzał jest to broń między innymi, która powoduje, że ma większe zdecydowanie obrażenia, aż o 25%, to jest bardzo dużo. Pocisk jest niesamowicie szybki, a jeżeli przeciwnik jest w powietrzu, to zadaje mu obrażenia mniej krytyczne, czyli praktycznie powinien już nie żyć, praktycznie. Lecz niestety największym minusem jest <laughs> tej broni jest taki, że trzeba mieć cela, w sensie, że pole rażenia jest tak bardzo małe, że trzeba sobie centralnie trafić w przeciwnika. Mam nadzieję, że... Znaczy, no słuchajcie, ja już naprawdę dużo grałem tym celnym strzałem, ale nie powiem, że dalej muszę jeszcze potrenować. Ze względu na to, że no, celny strzał jest to broń, która jednak trochę wymaga poświęcenia czasu na tej broni. Kurde, jak on mnie denerwuje. On ze sterbuchty zadał mi 120 obrażeń, to jest niemożliwe. No dobra. Słuchajcie, mam jeszcze do was takie pytanie. Bo zaplanowałem z Grześkiem, tak, z Grześkiem, żeby zrobić taką serię, nie wiem, czy wam się to spodoba, ale mi się bardzo podoba ten pomysł akurat. Zrobić taką serię, między innymi będzie się nazywała Fala 666. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, <laughs> jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to wytłumaczę. Fala 666 jest to między innymi fala z Man vs. Machines. Zrobiłem przez Wolby bardzo już dawno temu, lecz niektórzy uważają, że ta mapa jest jakby nie do przejścia. Znaczy nie mówię, że wszyscy, ale 30% ludzi uważa, że ta mapa jest nie do przejścia. Chciałbym z Grześkiem sobie zagrać i zademonstrować, znaczy pokazać ludziom, że to jest, no, ta mapa jakby jest naprawdę bardzo łatwa, tylko trzeba mieć dobrze zorganizowaną drużynę, to po pierwsze. I co jeszcze zaplanowałem na tę serię? Między innymi zaplanowałem... O Jezu, jaka ze mnie lama. Zaplanowałem jeszcze również, żeby, jakby wam to powiedzieć...
Od razu z góry na przykład dawać różne sety na tą rozgrywkę. Na przykład na pierwszym odcinku, jeżeli byście to zaakceptowali, byłoby na przykład żołnierz z atakiem powietrznym, spadochronem oraz, to już obojętne jest jakie, na przykład wezmę Stefana, to Stefan to normalne, prawda? Bo Stefan zawsze jest ze mną wszędzie. No ale wracając. To taki na przykład byłby set. Znaczy to nie będzie głównie o setach, tylko znaczy no o setach też głównie będzie, jeżeli chodzi o tą serię. Ale głównie będzie chodzić raczej tu o właśnie o to, żeby przejść w ogóle tą falę. A już przeszedłem ją parę razy, więc na pewno z góry dobrze wiem, że ona nie jest wcale trudna. Bo... O, Stefan, Stefan, Stefan! No, Stefuś, Stefuś, zabij go. Nie, nie, don't you fucking dare. Nie próbuj, nie próbuj, nie próbuj, nie próbuj, nie, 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 nie próbuj. What the fuck? Bitch! Swag! No i słuchajcie, mam do was prośbę. Znaczy no, według mnie raczej się zgodzicie, no bo według mnie pomysł jest naprawdę dobry, wymyśliłem go sam. <laughs> No przecież jest taka fajna mapa zrobiona przez... O Jezu, jaki on jest dobry! Zrobiona przez Wolfie, to dlaczego mielibyśmy go nie wykorzystać? Fala 666 spowoduje, że na początku ten, kto pierwszy raz będzie grał, kto pierwszy raz zagra na tej mapie, stwierdzi: Jezus Maria, czy to jest nie do przejścia, tyle czołgów, tyle robotów z krytykami i tam jakieś gigantyczne żołnierze z krytykami oraz medykami, to jest nie do przejścia. Nie, to jest naprawdę banalne, ponieważ otrzymujemy na początek 5000 złota, a to jest naprawdę bardzo dużo. Dolarów, no nieważne, wiecie, o co mi chodzi. I jeżeli chodzi o tą serię, to po wystawieniu tego odcinka, to według mnie już na zajutrz, ale nie obiecuję wam to, od razu wam to mówię z góry, powinien być odcinek właśnie z tej serii. A czy no wiadomo, jeszcze czekam na wasze zdanie, czy wam się to podoba, ale według mnie raczej się zgodzicie, no bo to według mnie pomysł jest naprawdę, naprawdę dobry. Kabum! Tam jest działko! Ojej, no już nie ma działka. <laughs> Jezu, już wygraliśmy, co za szybkość! Kabum! Kabum! No, dobry skąd. Kabum! No jest dobra, okej, czyli o tym secie powiedziałem, a co jeszcze mogę powiedzieć o celnym strzale? Celny strzał jest to według mnie <laughs> druga, bo pierwsza to jest dla mnie zwykła wyrzutnia rakiet. Najlepsza broń dla żołnierza. A czy tak szczerze miałbym takie... Kłóciłbym się o to, bo szczerze zwykła wyrzutnia rakiet jest dobra dla tego, kto się do niej przyzwyczaił, tak samo jak i celny strzał. Celny strzał wymaga naprawdę niezłego cela, którego oczywiście ja jestem pozbawiony, ale powiedzmy, że coś tam się dzieje, prawda? Jezu, jak on mnie denerwuje, no. <laughs> Okejkę daję, taką okejkę daję. Nie ma problemu.
No i słuchajcie, dlaczego jeszcze Sashimo straceńca? Między innymi dlatego, że <laughs> jak widzicie, zawiera aurę, jeżeli oczywiście jakby już, jakby to powiedzieć, kurczę, jak już użyjemy tego Sashimo straceńca, otrzymujemy taką aurę dla całej drużyny. I to będzie, że im większe obrażenia, tym otrzymujemy jakby zwrot w postaci życia. To jest właśnie coś w stylu wściekłego mleka. A już, o Jezu, ale miałeś sieczki, no jak mi przykro. I to jest właśnie coś w tym stylu. Niesamowitym plusem również jest to, że otrzymujemy 2 zdrowia co sekundę, co jeszcze nie było tego, pamiętam tego dawno kiedyś. Ale w końcu Wolvi to dodało, ponieważ broń była bezużyteczna. Od razu mówię, że broń była bezużyteczna bez tej regeneracji życia. Kiedy jesteśmy, wiecie, podpaleni, to wiadomo, każdemu się by się przydało. Panie, panie, co tu jest? Ja nic nie widzę, panie. Każdemu by się przydała taka regeneracja, tylko medyk ma, jeżeli dobrze wiemy, tylko medyk ma regenerację życia. No chyba tylko on, tak? Chyba tylko medyk ma regenerację życia. A teraz właśnie dzięki temu przedmiotowi również żołnierz może mieć regenerowane życie. Może nie jest dużo, ale uwierzcie mi, że jeżeli na przykład nie ma w pobliżu apteczki, to poczekacie chwilkę i uwierzcie mi, że życie wam się bardzo szybko zregeneruje. Ja ten set mam już od nawet dawna, jak widzicie mam trochę już użytych tych sztandarów. Więc jak jest nieciekawa sytuacja, to zawsze biorę, używam. No i jakoś wychodzę z tej sytuacji nieciekawej. A, jeszcze biorąc szczegół, że celny strzał zadaje większe obrażenia, to więcej życia zwraca mi to, prawda? Więc to jest faktycznie niesamowita <laughs> broń. I kabum! Ej, dostał! Ej, what the fuck? Czy dostał? Co, już chcesz odbijać, nie? Jest ten fakt. Jaki fajny pyroś, normalnie prawilny pyro, no! A ja tak... <laughs> No, a ja tak się na niego złościłem. Przepraszam, Pyru, przepraszam. Don't you fucking dare with that sentry. Ej, czy tam jest działko? Czy tam tu jest tarcza? <gasps> Gaben! Ja wiem, że to jesteś ty. Gabe New. Jezus, już tam działko. A znowu odbił tą rakietę. Ja nie wiem, jak on to zrobił. On jest naprawdę niesamowicie wytrenowany. Według mnie to jest tylko taka podpucha, że on ma niby tą czapkę Erasmusa itp. Itd. On musi mieć naprawdę skilla w tej grze. Ja na przykład rakietę z celnego strzału bym tak nie potrafił odbić, tak jak on. Bo ja tak naprawdę najlepiej gram Demomanem. To jest dla mnie moja ulubiona postać. No ale cóż, no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Don't you fucking dare. Dobra, działko po działku. Po inżynierze. Po działku. Mam nadzieję, że też po inżynierze. Okej. Jakie komentowanie, bitch. Sorry, ale nabijam se konstrukcję. Bitch. Nie, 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 nie. Nie gadajcie, że ktoś tu jest. Nie mów mi, że ktoś tu jest. Cześć, snajper! Ty byczu jeden typ. Gdzie mi tu... O, jaka menda. Dobra, pora użyć sztandaru. Nie. Pyro, nie!
Don't you... O, normalnie prawilny pyro! O ty skaucie jeden, o ty skaucie jeden, ty byczu jeden, ty. No jak możecie zauważyć, otrzymujemy zdrowie po zadaniu obrażeń. Mam nadzieję, że się uda. Pajong szpieg, pajong, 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 pajong! Wait, that's blood. Nie! Jezus, snajper, naprawdę! A wychylę się, a może to moi koledzy są? <laughs> A do dupa. Demoman. Ej, what the fuck? Stefan, bierz go. <laughs> Stefan się wkurzył. Paszą won, ty grubasie jeden, ty. Paszą. O fuck. Idź pan sam, idź pan, idź pan. Jezus. Medyk, stój za mną. No, normalnie, no. Don't you... Medyk, czemu żeś nie szedł ze mną normalnie, byśmy prawilnie ich rozwalili? Medyk, chodź, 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 chociaż tak wiem, że zginiesz. Użyj Ubera, użyj... Aha, nie zdążyłeś Ubera. Bitch, swag, swag, too much pro. I bitch! Kurde, no teraz. Stefan, bierz go. Stefan, nie, Stefan, bierz go. Czemu? Stefan, bierz go. Nie, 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 nie. O! O! Damn son, where you find it? Oj, ta mapa jest naprawdę fajna. Zawsze ją lubiłem. Turbine, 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 bitch. Kurczę, jutro muszę wstawać na 6. godzinę do szkółki, tak mi się nie chce, słuchajcie. Wiem, że niektórzy z was mają jeszcze ten normalnie do szkoły, w sensie, że nie mają, kurczę, na 6 tak jak ja muszę wstawać, tylko wy na przykład macie, wstajecie sobie, kurczę, nie wiem, o 6, a czy Boże, tak, o 6! Wstajecie sobie na przykład o 7 i idziecie sobie tak do szkółki. A ja co? No ja muszę wstawać o 6, no. Niestety, nowa szkoła, nowi ludzie. A czy no nowi ludzie? Tak naprawdę ja już się zapoznałem z tymi moimi kolegami z klasy. Są bardzo fajni, naprawdę. Ale nie wiedzą, że mam kanał na YouTube. <laughs> Nie mam pojęcia, jak ten odcinek jeszcze będzie trwał. Oczywiście tradycyjnie, jak to Arek, nie włączyłem sobie z Hoppera. Oh yeah. Nowość, prawda? <laughs> Jestem po prostu tak szczęśliwy, słuchajcie, a propos tych 250 widzów. Tak naprawdę już 260. <laughs> Naprawdę jestem niesamowicie szczęśliwy, jak widzę codziennie, jak są jakieś nowe powiadomienia, czy ktoś skomentował filmik, czy ojej, wow! Czy ktoś skomentował filmik, czy coś w tym stylu, bo jak zawsze widzę, jak ktoś komentuje filmik, nawet negatywnie, chociaż to się rzadko zdarza, to na przykład jeżeli ktoś komentuje negatywnie, to wiem, że to jest jakiś sygnał, że okej, jemu się to nie podoba, spróbuję to zmienić. Jezu, ja już mam 15 serii, nawet nie zauważyłem. Cały czas gadam, gadam, gadam. I proszę bardzo, jak tu seria leci, tak prawilnie. Kto cię bije? Kto cię bije, inżynier? Ty. Pedziu jeden. O, jaka menda, chodź tu. Już! Dawana. Ja ci kurde dam apteczkę mędę ciągle. Nie! Nie! 60, 16 serii zabójstw poszło i no raz. <laughs> Do końca mapy będziemy grać tą rundkę i według mnie to chyba będzie wszystko. To będzie na tyle. <laughs> No pamiętam, to była kiedyś moja ulubiona broń grzechotnik. Kiedyś, ja zacząłem grać w TF-a, pamiętam wtedy. Tylko wtedy krytyki były za zniszczenie konstrukcji saperem, a nie za dźgnięcie w plecy. A według mnie ta broń jest naprawdę bardzo dobra. No ale niestety już się przyzwyczaiłem do ambasadora. To co zrobisz? 29 obrażeń tylko mu zadałem? What the fuck? Bardzo malutko, co to ma być? Bardzo malutko mu to zadało obrażeń, kurczę. No ale co zrobisz? No nic nie zrobisz. Idź pan stąd z tym twoim łukiem. Ten twój łuk jest taki niemoralny. Ty byczu jeden, ty. Idź ty bycz, ty bycz! Ach, zginąłem. You are all the leaders! Ale masz fajną dżabkę. Powal w tą ścianę. <laughs> Jezus Maria. Ale mam się dobry humor, nie wiem czemu. Zresztą ja mam prawie zawsze dobry humor. Chyba że coś się naprawdę mnie wkurzy. A zdarzają się takie dni, uwierzcie mi. A on nagle... What the fuck? On naprawdę nie odpalił tych bomb? Naprawdę? Naprawdę? O, medyk, medyk, medyk. Dobrze, dobrze, dobrze. Lubię medyków, jak mnie leczą. Takie fajne uczucie, prawda? Jak cię leczy medyk. Chyba wszystko powiedziałem a propos tego. Ej, idź pan! A, myślałem, że... Wait, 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 wait. Ej, dostał, no moment, no zaraz, no chwila, on... Wait, what? Gin the bitch! O Jezu, tak jak mnie odepchnęła menda. Co ty tu robisz? Idź ty, idź, idź, nie, medyk, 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 chodź, wracaj, medyk! Medyk! Masz sznel, uciekaj stąd! Krytyka dostał, uciekaj, masz przyspieszenie, hopie, uciekaj do bazy, uciekaj! Run, Forest! O, udało się mu. Prawilnie medyk przeżył. Aha, już jest pyro. God damn it. O, zginął, okej. Stefan Power! Aha, on tam jest. <laughs> I bycz! Ach, myślałem, że się uda. Mam tylko dwie amunicje, hello, pomoże mi ktoś. Ty pomożesz mi. Dobra, nie mam amunicji. A nie mam już, okej, dawaj. Give me the ammo. Spróbujmy tylko podpalić Paziu. To zginiesz i to marnie. I no roz. Ale szpamuję tymi fajerwerkami. What? Nie zauważyłem go, ale jaja. Masakra. Ile jeszcze zostało? 50 sekund. 50 sekund. Ino 50 sekund. No zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Dobrze. Prawie żeś go zabił, ale ci się nie udało. Bardzo ładny set, bardzo mi się podoba. Australium. Wymarzone Australium Grześka i moje. Nie wiem, czy kiedykolwiek, słuchajcie, się uda nam znaleźć tę Australię, ale mam nadzieję, że w końcu nam się uda.
Naprawdę, bo to już jest naprawdę trochę, no, trochę dużo. My już gramy w tego Menapa. I no, według mnie przynajmniej Grzesiek na to zasługuje, bo on naprawdę bardzo dobrze gra tego Menapa, a poza tym, słuchajcie, naprawdę już dużo rund ma, a czy nie rund, tylko dużo służb ma już na siedmiu, nie, może na siedmiu miastach, na dwóch miastach. Naprawdę. No ale za niedługo też będziemy kończyć serię, czy kończyć serię. Na razie ja mam zrobioną jedną, bo nie chcą co mi się ten... A to jest długa historia. Zaczniemy nową służbę, to mam nadzieję, że w końcu się uda. No ale słuchajcie, to już jest koniec odcineczka. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie go. No słuchajcie, drugi sezon się zaczął. Święta idą. Naprawdę, ja uwielbiam święta. Nie wiem jak wy, a ja po prostu uwielbiam święta. Święta to jest taki magiczny czas. No ale okej, słuchajcie, w następnym odcinku wiecie co, nie wiem. A wiecie to wy zaproponujcie. Jaką byście klasę chcieli widzieć na następnym odcinku oraz powiedzcie, jaki set ma być do tej klasy. I jeżeli na przykład pod danym komentarzem będzie nawet 3 łapki w górę, to znaczy, że faktycznie wy chcecie zobaczyć ten set i ja go zrobię. No i słuchajcie, to by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się i cześć. Jak zawsze widzimy się w następnym wideo.